Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku zajrzymy na K V K jeden i Królestwo trzy tysiące osiemdziesiąt, które walczy w Kingsland kontra trzy pozostałe królestwa, które mamy w tym K V K. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Dzięki wielkie za to, że jesteście. Zachęcam wszystkich do subskrypcji, jeśli interesują Was takie materiały. Ok, zobaczmy w takim razie, cóż to jest za K V K. Musimy sobie tutaj poszukać tego królestwa. trzy tysiące osiemdziesiąt to jest to, które nas interesuje głównie. Oprócz tego trzy tysiące siedemdziesiąt dziewięć, siedem osiem i siedem siedem. Podejrzewam, że całkiem możliwe, że na każdym z tych królestw są jak, jacyś Polacy, natomiast jest tutaj na pewno taki dosyć polski sojusz i to jest właśnie ten Well Played Me. Ech, bo jak sobie tutaj przejdziemy, to tutaj mamy Pretola, który jest, że tak powiem, ze mną w kontakcie. Mamy tutaj też polsko brzmiące niki, także zobaczcie, Dziobak, Łukasz, tak, pozdrawiam Was wszystkich. I też inni gracze, których tu widzimy, także jest tutaj sojusz na pewno taki w pewnym stopniu polski. Co do pozostałych sojuszów nie powiem Wam za dużo, ale możliwe, że jeden z graczy właśnie tego sojuszu kiedyś odwiedzi, że tak powiem, Snow Gaming. Może się uda tutaj porozmawiać. Jest tutaj naprawdę bardzo duży youtuber, że tak powiem, w porównaniu do mnie to no w zasadzie nie ma porównania, tak? I też widzimy, że, że robi tutaj niesamowite numery, mianowicie chodzi mi tutaj właśnie o Zoni. Zobaczcie, pięćdziesiąt cztery miliony siły, więc już ma tier pięć na K V K jeden i milion, yy, przepraszam, miliard punktów zabicia, tak? Także tutaj to też jest naprawdę super wynik. Yy, także widzimy, że, yy, że naprawdę tutaj idzie, yy, idzie mocno, tak? I widać, że jest tutaj też aktywność. Yy, widzimy też, że gra wikingami, yy, no ale to tak jak mówię, może jeszcze się uda z Zonym porozmawiać o tym, jak ta jego gra wygląda. Na pewno radzą sobie dobrze, bo widzimy, że tutaj trzy tysiące osiemdziesiąt to jest kolor pomarańczowy. Walczą w Kingsland trzy kontra jeden, co jest bardzo częste, bo to jest te królestwo z gwiazdką, czyli te najsilniejsze i bardzo często pozostałe królestwa po prostu idą w kontrze Do tego, jaka jest forma tych pozostałych królestw, nie wiem, ciężko jest powiedzieć. Na pewno możemy powiedzieć, że niebieskie królestwo już jest praktycznie zamknięte, tak? Widzimy, że, że tutaj jest obchodzone i ono już chyba nie ma nic do powiedzenia. Wydaje mi się, że zobaczcie, tutaj przy bramie praktycznie nie ma żadnej aktywności. Z tej strony też nie widzimy nic, także jedno królestwo jest już, y, chyba możemy tak powiedzieć, wyłączone z walki, przynajmniej y, na większą część. Tutaj widzimy, że jeszcze mają jakieś terytorium, także no zobaczymy, czy jeszcze będą w ogóle y, walczyć. Natomiast królestwo tutaj zielone, widzimy, że stawia opór i oni tutaj przyszli y, pod Ziggurat. Y, to jest, zobaczcie, ten sojusz M O G. I tutaj też y, mamy walkę, tak? To znaczy nie ma tutaj stycznej flagi. Tutaj ktoś z siege'em wyskoczył, ciekawe. Y, nie wiem jaki, jaki jest plan, ale jest tutaj też jakaś mobilizacja. Nie wiem, czy tu będzie flaga budowana, y, czy co tu się dzieje. No dziwnie, tak? Ten Murder Ball y, bez, bez flagi, jeden i drugi. Chyba taki jest okres wyczekiwania, kto co zrobi. Natomiast tutaj mamy styczną flagę. No i tutaj już jest, już jest ciekawiej, bo tutaj zobaczcie, tu mamy jeden garnizon, tak? I tutaj walczą ze sobą. Tutaj jest szansa, żeby, zobaczcie, dwa królestwa się połączyły, czyli właśnie to zielone i żółte, żeby zawalczyli razem kontra ten sojusz Hold My Beer. <laughs> Tak, także fajnie. Potrzymaj piwo, tak. No i zobaczymy, czy sobie, czy sobie tutaj dadzą radę. Zobaczymy, czy tu będzie szło jakieś rally, no bo tu jest dosyć, dosyć duża szansa. Korzystając też na pewno z downtime'u, jaki teraz jest w Polsce, oni też, zobaczcie, budują tutaj flagę, która się za dwanaście minut wybuduje, będą atakowali pewnie tą flagę, ale zobaczcie, tutaj nie jest, nie jest to jakiś duży problem, bo zobaczcie, tutaj mają, o, chwileczkę, tutaj ich zamknęli, ale zobaczcie, tutaj już jest budowana kolejna flaga, która będzie z kolei za siedem minut, no i zacznie się tutaj palenie. Także Raja, jeśli mnie słyszysz, a pewnie nie, to uciekaj. Widzimy, że tutaj też próbują tego double flagging, natomiast czekajcie, czy tutaj się uda przetrwać? Tak, bo tutaj tych flag mamy naprawdę dużo. Widzimy, że gracze tutaj się wycofali, no i bardzo dobrze, tak, jeżeli ich akurat te, teraz nie ma, tutaj ktoś został bez sojuszu, no to bardzo niedobrze, to już pewnie miasto wyzerowane.
Ale to nie, nie wiemy, że tak powiem, konkretnie, jak to się stało, że tutaj jest. Tutaj już jedna pl-, flaga płonie, także będą na pewno próbowali wychodzić, e, w tym czasie, no, który po prostu dla Polski, jeśli chodzi o walkę, jest niekorzystny. E, pewnie tutaj jeszcze będę zaglądał, tak, jeżeli tutaj dalej będzie wojna, bo tu naprawdę może być ciekawe to K V K. Widzimy, że rywal kontratakuje, bo widzimy też, że ten, mm, ta brama jest praktycznie zamknięta, tak, więc tutaj udało się już te drugie królestwo tak wstępnie zamknąć. Widzimy, że te żółte królestwo naprawdę nie ma zbyt dużo terytorium w ogóle w tym Kingsland. Można powiedzieć, że tak naprawdę ma bardzo mało, no i nie wiadomo, czy, na ile oni jeszcze tak naprawdę będą chcieli tutaj zawalczyć. Na razie najlepiej wygląda to Królestwo Zielone, tak? Także zobaczymy, czy będą w stanie jeszcze się przeciwstawić. Podejrzewam, że trzy tysiące osiemdziesiąt może mieć trochę później swój taki uptime, no i wtedy po prostu będą dociskać i dokręcać śrubę i pewnie pierwsze co zrobią, to będą próbowali zamknąć te żółte królestwo, no a później już jeden na jeden raczej nie będą mieli problemów z tym zielonym. No zobaczymy, jak to się wszystko zakończy. Tutaj widzimy dosyć duży murder ball. No i zobaczmy właśnie, kogo tutaj widzimy w K V K jeden. Widzimy całkiem, nie, całkiem dużą ilość Ryszardów, tak? Także widzicie, Ryszard cały czas gdzieś tam jest popularny. Na pewno Sanzu tutaj też jest bardzo często. Mamy Athelfledę, mamy nawet Hermana. Jeśli chodzi o łuczników, mamy Double C. Także tacy dowódcy są popularni. Tutaj widzimy Martel i Y S G. No to wydaje mi się, że to będzie jakiś większy gracz. No, szesnaście milionów. Może nie jest to, wiecie, jakiś niesamowity wynik, ale, ale combo wydaje mi się być naprawdę całkiem mocne i widzimy, że tutaj tankuje, chociaż teraz akurat przegrał. No nic, nie widzimy tu flagi, szkoda, bo myślę, że mogłoby to być ciekawe i trochę nadać, że tak powiem, koloru tej rywalizacji. Może tutaj się za chwilę, że tak powiem, zacznie jakieś rally i wtedy sobie zobaczymy, jak rally wygląda. Ja tutaj wcześniej już widziałem rally na tą flagę, także może Wam po prostu dołączę to do, do tego filmu. Ok, tutaj widzimy, idzie jakieś rally, natomiast wydaje mi się, że to jest rally, który idzie na, o, na tą flagę, ok. Dobra, wydaje mi się, że to nie będzie flaga, która się będzie bronić, także raczej to będzie takie jednostronne. Miałem nadzieję, że rally pójdzie Tam, gdzie ta walka, że tak powiem, jest najmocniejsza w tej chwili. No i co tu widzimy? Widzimy tutaj kawalerię i kogoż to mamy? Wygląda to na Minamoto i Double C. Takie rally, powiedzmy, szybkie. Podejrzewam, że chodzi im o to, żeby tutaj w miarę szybko też dotrzeć i tą flagę zniszczyć. No to jest też na K V K jeden, jeżeli ktoś ma wymaksowanych tych dowódców, to to też jest oczywiście rally dosyć silne. Ech, okej, dobrze, no to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pewnie ech, to będzie taki mecz do jednej bramki niestety, bo tu nie widzimy ech, obrońców, tak, tak jak powiedziałem, najprawdopodobniej teraz e, mają downtime. No widzimy tutaj Cezara i już widzimy po tych numerach, że będzie to nieciekawe. Podejrzewam, że całkiem możliwe, że ktoś tam po prostu zostawił swoje marsze e, przez przypadek, no i niestety ten Cezar tutaj został, no i on oczywiście się nie obroni. Nie wiem, czy w ogóle warto było, bo chyba zmarnowali, że tak powiem, swojego najlepszego rally lidera, żeby, żeby zniszczyć tą flagę. O, tutaj widzimy właśnie ten gracz, który, który został, tak, prawdopodobnie, bo tych marszy tam nie było w środku za dużo, także no, należy uważać zawsze. Tutaj widzimy, że te flagi dalej się będą oczywiście paliły. No tutaj czekają, myślę, na większą mobilizację, natomiast szkoda, bo czekam i czekam tutaj, tak, tutaj rally byłoby, że tak powiem, tysiąc razy ciekawsze, gdyby te rally się w ogóle wydarzyło, tak, więc ta flaga to jest flaga, na którą powinni patrzeć. Może teraz jak to jedno rally im poszło w miarę, to może się zdecydują za chwilę na drugie, żeby zaatakować właśnie tutaj i będzie się tutaj rzeczywiście coś działo, tak? No bo takie, taka przewaga w polu, jeżeli nie, nie jesteśmy w stanie spalić flagi przeciwnika, no to ona tam nam tak rzeczywiście nic nie daje, szczególnie w tym układzie, jaki tutaj widzimy. Tutaj też widzimy przewagę, tak? Natomiast no, ta przewaga nic wielkiego nie daje, jeśli nie budujemy flagi, jeśli nie, nie robimy tej takiej rzeczywistej przewagi. Ok, zobaczcie, jeszcze tutaj mamy bardzo, ale to bardzo ciekawą sytuację, bo zobaczcie, tutaj udało im się przebić te żółte królestwo na tą stronę, <laughs> ale co ciekawe, nie robią bardzo ważnej rzeczy, której powinni robić, bo tutaj, ok, palą tą flagę, ale zobaczcie na te terytorium. Jestem przekonany o tym, że tutaj można wybudować flagę, tak? Bo skoro tutaj się przebili i tutaj już flaga jest, to absolutnie momentalnie powinna powstać tutaj flaga. Dlaczego? Ponieważ jeżeli tutaj Zrobią tą flagę i udałoby się im przepalić albo tą flagę tutaj, albo tą flagę tutaj, no to ten polski sojusz byłby naprawdę w kropce trochę, bo nie będą w stanie po prostu, nawet jeżeli tutaj wybudowaliby drugą flagę, to może się okazać, że nie są w stanie tak zrobić tych dwóch flag, żeby z powrotem połączyć swoje terytorium. No, mieliby tutaj szansę lepszą tutaj połączyć, tak? Więc mogliby tutaj z tej strony łączyć te terytorium, natomiast no nie wiem, czy to będzie takie łatwe, bo oni mają ten swój downtime. Tak czy inaczej, na pewno tutaj <laughs> pierwsze, co bym zrobił, to budował flagę w tym miejscu, tak? Ona już powinna się dawno budować, tak szczerze powiedziawszy, ale jak widzimy, nie buduje się tutaj, ktoś czeka przy tej fladze, która się pali i tak naprawdę nic nikomu nie daje, nic wielkiego nie zmienia. Szkoda, że tutaj nie, że tak powiem, nie wykminili tego. Tutaj powinny się pojawić marsze, powinna się pojawić budowa flagi. Myślę, że byłoby ciężko, że tak powiem, temu, temu zapobiec. No ale tak jak, tak jak już mówiłem wcześniej, tak, na tym K V K jeden zdarza się, że, że takie rzeczy zostają przeoczone, ale teoretycznie, gdyby udało im się tutaj odciąć to terytorium, no to rzeczywiście to by bolało mocno, tak, bo tutaj mamy całą część terytorium, która zostałaby w ten sposób odcięta, tak, także no zobaczymy, co tu się będzie dalej działo. Myślę, że, że to byłoby trudne, żeby odciąć te terytorium, no ale wiecie, no trudne nie znaczy niemożliwe. Jeżeli jest w ogóle opcja, to moim zdaniem powinni tutaj absolutnie tego próbować, tak? Nawet za cenę tego, bo tutaj tak naprawdę nic wielkiego się nie dzieje, żadnej wielkiej przewagi nie uzyskują, więc mogliby tutaj przejść kilkoma graczami do tego sojuszu i tak jak mówię, skupić się tutaj na tych flagach, tutaj spróbować e, zrobić jakąś, e, jakąś przewagę, a nie e, stać zupełnie idiotycznie i bez sensu w tym miejscu. Tym bardziej, że tutaj nawet chyba zmieściłoby się jedno miasto, które można teleportować i z niego tej flagi, że tak powiem, bronić, strzec, żeby, żeby to wszystko jakoś wyglądało. No cóż, nic takiego nie ma miejsca, także póki co ten sojusz polski może spać spokojnie. Oni tutaj też bardzo dobrze się wycofali, tak, że zobaczcie, te flagi tutaj są palone, ale praktycznie nie ma tutaj żadnych graczy, którzy mogą być wyzerowani. Są oni schowani du- dużo dalej, a ci, którzy zostali, są w bańkach, także są w miarę bezpieczni. Także tym graczom się tutaj raczej nic nie stanie. No gorzej by było, gdyby odcięli tą flagę. Wtedy rzeczywiście niektórzy byliby podatni na wyzerowanie.
Okej, no i w końcu mamy tutaj rally na flagę, która się buduje. Ona jest w ogóle chyba niepełna, no bo niemożliwe, żeby tak długo się budowała, także tu w ogóle wielki błąd, że nie wchodzą do tej e, budującej się flagi. No i rally mamy całkiem solidne. E, mamy tutaj Minamoto i mamy też swarmowanie tej flagi. Oj, podejrzewam, że będzie ciężko. E, nie wiem, dlaczego tutaj mają naprawdę dosyć przewagę, wydaje mi się, w polu, a nie wykorzystują tego. Zobaczmy tutaj ten jeden gracz, zobaczcie, Ryszard wchodzi między tych wszystkich graczy i to jest właśnie Ryszard Y S G. To możecie zaatakować po prostu mnóstwo tych marszy tier pięć. Zobaczcie, on tu jest okrążany, ale naprawdę tutaj dobrze sobie radzi. Także jestem ciekawy, czy uda się tą flagę spalić. Jest tutaj, no zobaczymy, że choćby po czasie, w którym ona jest budowana, widzimy, że ta flaga naprawdę mocno traci, a rally wygląda całkiem solidnie. Także tutaj wydaje mi się, że to jest kwestia, e, że tak powiem, słabego e, przygotowania, tak? Nie ma tutaj e, odpowiedniej liczby graczy, którzy powinni się pojawić, powinni wzmocnić tą flagę. Ona, jestem przekonany, że po prostu e, zostanie zniszczona przez to rally, mimo że nie powinno tak być. Mając tylu graczy, trzeba po prostu grać na ilość, trzeba po prostu grać tak, żeby jak najwięcej graczy tutaj wchodziło do tej flagi, a tutaj widzimy, że zostali szybko zniszczeni. No i to też trochę pokazuje, jak na tym K V K jeden ważne są te, że tak powiem, wieloryby. Tutaj mamy jednego gracza tier pięć, tutaj jest drugi, ten, który, że tak powiem, zrobił tę różnicę, czyli on zrobił i rally, i wrzucił, zobaczcie, tego swojego e, Ryszarda. Nie wiem, czy on tu jeszcze jest, czy, czy jednak zginął. Natomiast uważam, że, że powinni sobie tutaj ci gracze z M O o wiele lepiej poradzić, tak? Bo oni tutaj naprawdę mieli dużą przewagę w polu przez cały czas, zaczęli budować tą flagę i dosyć długo już ją budowali, a ta flaga była cały czas niezapełniona. Także jeżeli chcemy walczyć z graczami tier pięć, to musimy naprawdę pokazać aktywność, tak? To już nie mówię w polu nawet, tak? Bo to było dziwne, że mieli dosyć dużo graczy w polu, natomiast nie mieli graczy do tego, żeby wejść do flagi. No to powinno być zupełnie inaczej. Jak mamy ten power taki dosyć niski, to tych, że tak powiem, jednostek tier pięć do flagi powinniśmy naprawdę nie szczędzić. Także dziwna rzecz tu się stała. Myślę, że gdyby ta flaga była pełna i gdyby rzeczywiście dostarczali więcej jednostek do tej flagi, to ona by się spokojnie utrzymała, bo tutaj nie mamy zbyt wielu graczy, żeby z kolei dołączyć do tego rally. Widzimy, że rywale tutaj grają praktycznie dwoma, dwoma marszami, no i nie wygląda to zbyt dobrze. Zobaczcie, znowu teraz nie mają przewagi absolutnie, jeśli chodzi o numery, a mimo to są w stanie przerwać tą budowę. Także tutaj akurat uważam, że to jest duży błąd organizacji, że to absolutnie było do zrobienia, w sensie wybudowanie tej flagi, ale jest to gdzieś tam źle przemyślane, albo po prostu ci gracze nie robią to, tego, co do nich należy, czyli po prostu jak budujemy flagę, no to budujemy flagę. Okej, dobrze, także w końcu tutaj coś ciekawego się zadziało. Zobaczmy, co się dzieje z tej strony. Tutaj też jest duża przewaga, natomiast tutaj też nie widzę, żeby szło jakieś tutaj konkretne rally na tą flagę. Tak, być może coś przeoczyłem, ale naprawdę nie widzę, żeby tutaj rally szło. Tutaj też powinni większą presję, jeżeli mają, mają chwilowo chociażby jakąś taką przewagę, to powinni tą przewagę wykorzystać. Tutaj widzimy, że znowu tak, budują flagę. Ok, rozumiem, że nie chcą styczności z tą flagą, bo tą flagę już mogą zaatakować na rally, to królestwo, więc to by im jakby tak nic nie dawało. Będą sobie może budować tutaj z tej drugiej strony, chociaż będzie im na pewno ciężko, bo tutaj nie mają za dużo miast. Może spróbują gdzieś indziej e, przypuścić e, ten atak, ale właśnie no skoro nawet tutaj nie próbują na tej fladze, to e, myślę, że wyżej może im też być trudno. Widzimy, że tutaj też już pali się ta flaga, natomiast no ta flaga, że tak powiem, nic, nic nie znaczy, tak, bo ona tutaj nie odetnie żadnego terytorium. Jeżeli ci niebiescy, przepraszam, te zielone królestwo chciałoby zrobić rzeczywiście jakąś różnicę, musieliby flagę wybudować tutaj i wtedy mogą zrobić tak zwane double rally na tą flagę. Wydaje mi się, że tutaj spokojnie jest miejsce na flagę. Nie mam pojęcia, dlaczego to Zielone Królestwo tego nie robi, dlaczego tego nie wymyśliło, bo to tak naprawdę byłoby idealne wyjście dla nich. Czyli tutaj flaga tego Zielonego Królestwa i razem z żółtym robimy double rally na tą flagę i podejrzewam, że double rally naprawdę zrobiłoby robotę. A na tak to jest takie trochę, że tak powiem, smeranie tylko tego królestwa, które akurat jest w swoim downtime i prawdopodobnie kiedy oni, że tak powiem, wrócą do pełnej formy, no to znowu zaczną ich po kolei tutaj niszczyć. A jeśli chodzi o tą walkę w polu, tutaj to jest takie trochę nobody's game, tak? Czyli raz w tą, raz w tamtą, ale nie widać tutaj jakiejś konkretnej przewagi. Także widzimy, że tutaj się w miarę spokojnie bronią. No i tak jak powiedziałem, tutaj jest palenie flag, ale na ile to jest tylko chwilowa opcja, to zobaczymy. Tutaj też zobaczcie, mogliby już atakować tą flagę, ale nie budują tutaj z jakiegoś nieznanego mi powodu. Natomiast to są takie rzeczy, które w K V K jeden pojawiają się dosyć często, w sensie takim, że uważam, że to są rzeczy, które wynikają z tego, że bardzo dużo osób gra po raz pierwszy wojnę, tak? Nie wszyscy są doświadczeni, nie wszyscy gracze wiedzą, co powinni zrobić, tak jak na przykład z dołączaniem do tej flagi wcześniej. I podobnie jest też z planowaniem tutaj wojny, bo ja uważam, że na przykład budowanie tutaj tego terytorium i palenie tej flagi, stanie przy tej fladze jest zupełnie po prostu bez sensu. Tutaj tak szczerze to nic się wielkiego nie dzieje. Jeśli już, to musieliby, o, widzę, że tutaj budują, tak, że e, okej, rozumiem, że teraz będą próbowali na przykład tutaj odciąć te terytorium. To ma sens, nie powiem, że nie. E, natomiast wydaje mi się, że tutaj ta flaga i, i te double rally to by był idealny wręcz e, pomysł. To się nie dzieje. No cóż, e, myślę, że tak jak powiedziałem, będę już tutaj zaglądał, bo, e, bo wygląda to całkiem ciekawie. I zobaczcie, tutaj ci znowu mają e, przewagę, mają tutaj mnóstwo marszy, ale nic z tego nie wygląda. Znowu pewnie kolejne pół godziny zajmie im wykminienie, żeby z powrotem jakąś tą flagę tutaj postawić, a może nie, a może będą się tylko bronić. No, pod tym względem uważam, że jest to trochę słabe. Widzimy też, że te królestwo tutaj nic nie robi. To też szkoda, bo zobaczcie, tutaj nie mamy żadnego, że tak powiem, ruchu oporu. Mogliby tutaj też zacząć budować flagi i wywierać presję na to największe królestwo, ale może były wczoraj walki, może już po prostu nie mają siły na to, żeby walczyć dalej. No to tyle. Życzę na pewno powodzenia trzy tysiące osiemdziesiąt. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się zobaczyć, jak walczą, że tak powiem, kiedy, kiedy są w swoim prime time. Jestem ciekawy, czy wtedy jest jakaś walka, czy po prostu niszczą i palą wszystko dookoła. Moje prognozy są takie, <laughs> że mimo wszystko najprawdopodobniej przejmą całe te Kingsland. Tylko jest pytanie bardziej na zasadzie, ile im to zajmie, tak? Bo widzimy, że ten początek wygląda bardzo obiecująco, jeśli chodzi trzy na jeden. Jedno królestwo już zamknięte, drugie królestwo w połowie zamknięte. Także, także mimo to, że teraz mają taki swój downtime pewnie, to i tak wyglądają bardzo dobrze, a rywale nie wykorzystują tych, tego ich downtime, bo mogliby spalić flagi tutaj koło Ziguratu, mogliby palić nie tylko tutaj koło bramy, ale też tutaj te flagi i mogliby wyjść tutaj, te Królestwo Niebieskie przez ten czas, który ja obserwowałem spokojnie, mogłoby spalić te flagi tutaj I wyjść też może bliżej Zigguratu, wybudować kilka flag, trochę jakąś właśnie taki ruch oporu stworzyć, a to się wszystko nie dzieje, więc prognozy są takie, że, że raczej się już nie stanie, ale zobaczymy, tak? Jest jeszcze nic nie wiadomo, to tak jak mówię, to jest K V K jeden, jest bardzo nieprzewidywalne często. Niekiedy niektóre królestwa nawet nie mają pojęcia, jaki mają potencjał i dopiero okazuje się to w trakcie wojny. Ok, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do zobaczenia do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.